Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, witam Państwa. Strach, niepewność i poczucie zagrożenia towarzyszą nam od początku pandemii. Jak opanować lęk przed zakażeniem? Gdzie wśród negatywnych komunikatów szukać pozytywnych rzeczy? Gościem programu jest psycholog dr Joanna Rajang. Witam serdecznie Panią, Pani doktor.
Witam bardzo serdecznie.
Pani doktor, dwa lata już żyjemy w dobie, w czasach pandemii. Jak te 2 lata odbiły się na nas? Czy odbiły się na naszej psychice?
Myślę, że trochę to zależy, w zależności od tego, jak kto interpretuje całą tą sytuację, co sobie z tych wszystkich zdarzeń bierze. No jako psycholog muszę powiedzieć, tak, że to, w jaki sposób otoczenie, zdarzenia działają na nas, zależy od tego, w jaki sposób interpretujemy je w naszej głowie. Stąd mogłabym powiedzieć, że są osoby, na które bardzo źle zadziałała ta sytuacja, zmiana i te wszystkie niefajne wieści, a na niektórych jakby nie miało to dużego wpływu.
No mówimy tutaj o osobach dorosłych, ale no są już badania robione, że jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, to zamknięcie w domu, no to szczególnie źle odbija się na tych grupach.
Tak, to znaczy bardziej chyba bym powiedziała, że nie sama sytuacja lęku związanego z pandemią, co raczej konsekwencji tej sytuacji, na przykład konsekwencje społeczne, tak, czy jakby to, co ta sytuacja nam jakby utrudniła czy uniemożliwiła. I wtedy należy powiedzieć, że rzeczywiście no, odbieramy jakby dużo trudności związanych z relacjami społecznymi, tak, z taką izolacją społeczną. To jest największy problem. Oczywiście zmiana formy edukacji również by wpływa na nas w taki sposób no, raczej negatywny. No, powiedziałabym, że nadal mniej lub bardziej, ponieważ no, jest wiele osób, które zauważa mnóstwo korzyści wynikających z tej zmiany.
A jeżeli chodzi o pracę psychologa, tutaj jest więcej osób właśnie w czasie pandemii potrzebujących wsparcia psychologicznego, psychicznego, czy nie?
Jest dużo więcej, naprawdę dużo, dużo więcej. Jakby potrzeby są tak duże, że jakby środowisko jest zbyt jeszcze małe w tym zakresie, żeby odpowiedzieć na te potrzeby. Natomiast można by powiedzieć, że jest to też związane z tym, że sytuacja pandemii jest sytuacją zmiany, jest sytuacją czegoś nowego, niezrozumiałego i te zmiany, również te zmiany na poziomie jakby relacji społecznych, to jest coś, czego my wcześniej nie mieliśmy w ogóle okazji doświadczać w naszym życiu. No i adaptacja, zmiana albo swoista konieczność pożegnania starego bywa trudna dla każdego z nas.
Czy można się ciągle bać? Zastanawiam się nad tym, bo pandemia trwa już 2 lata. Teraz będzie ciągle, ciągle trudno, czy będzie być może już łatwiej żyć z pandemią?
No, my się rzeczywiście jesteśmy w stanie adaptować do nowych warunków. Są też badania, które dowodzą temu, że nasze obawy względem tego, że nie zaadaptujemy się do nowych warunków, że będzie to trudne, są jakby niewspółmierne do rzeczywistych naszych zdolności radzenia sobie. Więc jakby warto by było spojrzeć na to optymistycznie, tym bardziej, że no, dzisiaj mamy taki dzień pozytywnego myślenia, więc myślę, że warto by było jakby myśleć o tym, co też badania dowodzą, czyli że nasze umiejętności radzenia sobie w trudnych sytuacjach są większe niż nasze wyobrażenia o nich.
To proszę, niech pani powie nam, jak tutaj myśleć pozytywnie, zwłaszcza że piąta fala płynie, dane codziennie są bardzo wysokie, no i jednak to poczucie zaniepokojenia, zagrożenia gdzieś ciągle w nas jest. Jak tutaj znaleźć pozytywne rzeczy?
Tak, to znaczy powiedziałabym, że jakkolwiek to nie zabrzmi, że w każdej sytuacji można znaleźć pozytywne aspekty, czyli jakby szukać, co mi daje ta sytuacja, czego mnie uczy, w jakich okolicznościach jest ona dla mnie użyteczna, czy jakby szukanie pozytywnych odsłon tego, co nas dotyczy. Jakby zdaję sobie sprawę, że czasami jest to bardzo trudne, czasami jest to borykanie się z sytuacją śmierci kogoś bliskiego nawet. Natomiast z perspektywy czasu rzeczywiście postrzeganie tych samych zdarzeń, ono się zmienia i warto skorzystać z tego, no tak bym powiedziała, dobrodziejstwa. Można przekierowywać uwagę, jak czasami to brzmi dość trywialnie, ale przekierowanie uwagi na myślenie o czymś innym, jakby wycofywanie bodźców, które do nas docierają, a które wywołują w nas nieprzyjemne emocje, również jest całkiem skuteczną metodą radzenia sobie z trudnymi sytuacjami i jakby niewywoływania emocji czy myśli, które utrudniają.
A i jeszcze pani doktor, jeszcze może słowo o lęku, bo lęk przed pandemią jest racjonalny, prawda? Ale pojawił się również lęk przed szczepionką. Jak tutaj można, czy można znaleźć wytłumaczenie, że w społeczeństwach, nie w jednym, w wielu społeczeństwach rodzi się lęk przed lekarstwem?
No ja bym powiedziała tak, że my w psychologii rozróżniamy lęk i strach. I ten strach jest, mówimy, obiektywny, czyli ma jakby takie bardzo wyraźne przesłanki, czy jakby jest wyraźna adekwatność między tym, co się wydarza, a tym, co się dzieje w naszym sercu. A z punktu widzenia psychologicznego lęk, który jakby czasami jest nadmiarowy względem sytuacji, czasami nieadekwatny w drugą stronę, on jakby tak czy inaczej robi pewne spustoszenie w naszym, nawet powiedziałabym, organizmie. Więc czy my mówimy o samej pandemii, czy mówimy o szczepionce? W zasadzie mówimy o tym, że nastawiamy nasze myślenie na informacje, które w jakiś sposób albo karmią nasz lęk, albo go niwelują, tak? I jakby zarządzić stanem emocjonalnym możemy na wiele sposobów. Pierwszym jest oczywiście eliminacja bodźców, czyli jakby nie słucham, nie czytam o pewnych rzeczach. W drugim etapie jest sama interpretacja tego bodźca, czy jakby wszystko można zinterpretować na dwa sposoby. Myślę, że sytuacja poglądów dotyczących szczepionek to jest doskonały przykład na to, jak te same dane są interpretowane na dwa różne sposoby, więc jeden jest bardziej sprzyjający naszemu spokojowi, drugi mniej, więc można jakby z tego skorzystać. No można również panować, co oczywiście już trudniejsze, ale nad stanem fizjologicznym organizmu, która to fizjologia uruchamia się w odpowiedzi na lęk.
I można też przede wszystkim dbać o siebie, prawda? W dobie pandemii warto, jak pani mówi, dbać o siebie, przekierowywać te bodźce, wybierać to, co dla mnie najbezpieczniejsze, najlepsze, ale przede wszystkim też należy chyba zadbać o kontakt z drugim człowiekiem. Ja wiem, że ten dystans fizyczny przez 2 lata uczymy się, by jednak być daleko od drugiego człowieka, ale tutaj też chodzi o coś innego, prawda? O kontakt emocjonalny. Tego chyba brakuje nam, a to jest prawdziwe lekarstwo.
Tak, znaczy myślę, że cała sytuacja pandemii nam pokazała wartość drugiego człowieka w naszym życiu, co tak troszeczkę może zgubiliśmy przez lata. Pokazała nam poprzez braki, pokazała nam to, że jakby kontakt, odbicie myśli albo chociażby werbalizacja naszego stanu lękowego sprzyja temu, żeby obniżyć ten poziom lęku. W związku z tym jakby każdy kontakt, a już szczególnie jakby poszukiwanie kontaktu osób podobnych, które gdzieś mogą wesprzeć ten nasz stan emocjonalny, wydaje się być dobrą drogą.
Bo tutaj właśnie chodzi o to, by nie zaniedbywać tych relacji społecznych, prawda? Można łączyć się skype'owo, można dzwonić, ale to jest chyba bardzo ważne w czasie pandemii. I chyba niedoceniane, bo często mówi się o tym, że ludzie są samotni, zamknięci w domu stają się samotni, a z tym trzeba przecież walczyć, prawda?
No rzeczywiście my na różne sposoby szukamy tego kontaktu, szukamy no właśnie albo potwierdzenia naszych lęków, albo pozbycia się tych lęków. Też jakby dobieramy sobie czasami towarzystwo, tak? Czy jakby z kim będziemy prowadzić dialog w zależności od tego, czy chcemy nakarmić w sobie lęk, czy chcemy nakarmić spokój. No, możemy tym zarządzić, tak? Jeśli każdemu z nas brakuje relacji, to tym bardziej jest z kim te relacje budować.
Jesteśmy optymistami czy pesymistami, gdyby pani tak miała uogólnić?
No, my jako społeczeństwo niestety jesteśmy w tym duchu pesymizmu, co mnie bardzo martwi, dlatego że jednym z 12 czynników czyniących nas szczęśliwymi, czyli jakby powodujących stały, wyższy poziom poczucia jakości życia, jest jednak optymizm i takie no, myślenie pozytywne. I jeśli byśmy wzmocnili u nas takie spojrzenie na sytuację optymistyczną, no to mielibyśmy więcej satysfakcji z życia. Myślę, że to jest warte pracy. No, nie wypadamy najlepiej w tych statystykach.
A myślenie pozytywne to mamy w sobie, czy tego trzeba się nauczyć, to trzeba ćwiczyć?
No, bałam się tego pytania, pani redaktor, ponieważ muszę uczciwie powiedzieć, z punktu widzenia badań 40% naszego poczucia szczęścia i ma charakter wrodzony, ale nadal zostaje, przepraszam, 60%, nadal zostaje nam 40%, którym możemy zarządzić i wykształcić u siebie bardzo prostymi metodami, choćby te, o których wspomniałam, jakby przekierowywanie uwagi, czy też szukanie walorów sytuacji. Jest już jakby ćwiczenie tego, powtarzanie zwiększa nasz optymizm.
Czyli dzisiaj takie zadanie domowe, ćwiczymy pozytywne myślenie, a rozmowę kończymy uśmiechem. Dzisiaj Dzień Pozytywnego Myślenia. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pani psycholog dr Joanna Rajang była gościem programu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.